Motywacją do podjęcia studiów M B A było przede wszystkim spora przerwa od zakończenia moich studiów. Ja skończyłem studia dwadzieścia lat temu. Uznałem, że w tym czasie, y, sytuacja gospodarcza i, i światowa, i w przedsiębiorstwach zmieniła się na tyle, że warto sprawdzić i, i poszerzyć swoją wiedzę o tą, która, e, która jest aktualna, którą mógłbym, e, pozyskać właśnie na, e, Szkole Biznesu w Politechnice Warszawskiej. I to był ten, ten, ten główny cel. Udało mi się go zrealizować, jestem bardzo zadowolony z, z tych efektów. Sporo z nich e, przeniosłem na własny grunt, wdrożyłem w firmie, dzięki czemu jesteśmy efektywniejsi, osiągamy lepsze e, wyniki i przede wszystkim mam pełną świadomość, e, e, zarządzania firmą w sprawniejszy niż dotychczas sposób. Z okazji trzydziestolecia Szkoły Biznesu Politechniki Warszawskiej życzyłbym jej przede wszystkim zaangażowanych studentów, e, którzy, e, tworzą atmosferę i dzięki którym te studia nabierają ogromnej wartości, ponieważ, e, ten networking, wymiana doświadczeń, rozmowy z, podczas wykładów, podczas zajęć, podczas prowadzenia projektów stanowią ogromną wartość. I drugą rzeczą życzyłbym Politechnice i Szkole Biznesu, e, doświadczonych praktycznie, e, wyka-, wykładowców, którzy, e, mogą swoją wiedzę przekazać studentom. To jest niesamowita wartość.